Pomysł kalendarza adwentowego wywodzi się z protestanckich Niemiec. To był taki pomysł na to, żeby w domu panowała atmosfera takiego wyczekiwania na święta Bożego Narodzenia. Miało to na celu właśnie takie podkreślenie bardzo tego, że to jest bardzo ważne wydarzenie, Narodzenie Chrystusa. Miało drugi cel kalendarza to był taki, żeby połączyć to, w co wierzymy, z takim życiem codziennym, więc zazwyczaj to właśnie były jakieś, łączyło się z tym, żeby przeczytać jakiś fragment z Biblii i zastosować go przede wszystkim. I trzeci cel to było też takie właśnie wytworzenie atmosfery wyczekiwania na to, że czekamy na powtórne przyjście Jezusa. Po prostu było codzienne czytanie i oczekiwanie i rozmowa na ten temat. Ale później to się bardziej jakoś tak skomercjalizowało, to znaczy podobno było to tak, że pewne dziecko było bardzo niecierpliwe i ciągle codziennie pytało swoją mamę, kiedy będą święta Bożego Narodzenia. I mama wymyśliła właśnie taki pomysł, że zrobiła taki kalendarz i włożyła na każdy dzień jakieś ciasteczko, czy kawałek czekolady to chyba był. I codziennie pozwalała właśnie temu swojemu synkowi zjeść to i odliczać dni do Bożego Narodzenia. I tak powstał pomysł podobno właśnie stworzenia takiego komercyjnego kalendarza adwentowego. I on pojawił się tak na początku XX wieku, tak lata 1903-1908, jako właśnie coś drukowanego w kształcie takiego prostokąta, można powiedzieć, z okienkami, w których właśnie były ukryte kawałki czekolady. Ten kalendarz przedstawiał różne takie scenki, albo biblijne, albo właśnie jakieś takie scenki przygotowywania różnych rzeczy związanych ze świętami w domu, takie scenki rodzinne. Także stąd wziął się taki komercyjny pomysł, a mówię, a wcześniej to już jak historycy mówią, że to już wcześniej było praktykowane i właśnie to były jakieś takie własnym sumptem robione rzeczy, ale właśnie te cele trzy, o których mówiłam wcześniej, to były najważniejsze w tym kalendarzu. Nie same cukierki, <laughs> bo tak właśnie dzisiaj niestety do tego to dzisiaj się sprowadza, że często to są już takie Tylko czekoladki i tylko Mikołaj, bardziej to jest właśnie takie świeckie już, tradycja świecka. I no, a nawet słyszałam o takich kalendarzach na przykład kosmetycznych, że <laughs> no, codziennie jakiś jeden kosmetyk się odkrywa. Także są różne pomysły na kalendarz adwentowy współcześnie. Myślę, że zasadnicza różnica to jest właśnie taka między kalendarzem takim świeckim, <laughs> nazwijmy go, a chrześcijańskim, że te święta dzisiaj kojarzą się rzeczywiście tylko z prezentami i z kupowaniem bardziej prezentów czy kupowaniem różnych rzeczy. I w zasadzie na tym jest koncentracja, co ja komu kupię, a co ja właśnie, jaki mam pomysł i tak dalej. A tutaj ja chciałam, żeby się skoncentrować właśnie na tej idei, co obchodzimy w ogóle. Że te święta to są na temat Jezusa, że Jezus jest w centrum tych świąt, a nie jakieś rzeczy, czy potrawy, czy cokolwiek innego. Oczywiście rodzina też, no ale to wiadomo, że trudno cokolwiek świętować samemu, więc tutaj rodzina jest, można powiedzieć, kluczowa. Druga różnica, myślę, że to jest właśnie, adwent jest ogólnie kojarzony tak kościelnie, czyli że to jest czas, bo wiem, że w katolicyzmie także jest obchodzony adwent, w różnych kościołach protestanckich również, że to są specjalne jakieś tam nabożeństwa, spotkania. Ale to się kojarzy, że o, to trzeba pójść do kościoła i coś tam zrobić, czy tam w czymś pouczestniczyć. A tak naprawdę idea jest właśnie tego, żeby to sprowadzić na życie codzienne, żeby nie pogłębiać tego podziału między sacrum a profanum, tylko właśnie chrześcijanie starają się żyć na co dzień tymi rzeczami, które właśnie czytają z Biblii, stosować je na co dzień. I właśnie o to chodzi, żeby to tak było. I że te święta właśnie są dla Jezusa, że my obchodzimy Jego urodziny, po co On przyszedł tutaj na ziemię, to jest najważniejsze. I tak chciałam, żeby to straciło taki wymiar religijny, a stało się takim po prostu powszednim zwyczajem. Nie? I mówię, chrześcijanie tak naprawdę codziennie pamiętają o tym, że staramy się pamiętać o tym, że właśnie, że Jezus przyszedł na ziemię, po co On przyszedł i że to dzięki Niemu żyjemy, istniejemy i oddychamy.
Ale mówię, to tak ta atmosfera świąteczna dla mnie to jest właśnie, kiedy tym bardziej staramy się przed świętami pamiętać, że będziemy świętować narodziny Jezusa i że On kiedyś też przyjdzie i właśnie tak samo mamy na Niego czekać właśnie z taką ekscytacją, ale jednocześnie przepełnieni wdzięcznością i za to, co codziennie nam daje. No, tak jak pewnie wiele mam, szukałam różnych pomysłów na to, żeby właśnie te święta jednak nabrały właściwego znaczenia dla moich dzieci i dla naszej rodziny też. No przede wszystkim naprawdę przeżywałam i przeżywam do tej pory, bo później przerodziło się to z takiej tradycji rodzinnej. Właśnie chyba 3 lata temu postanowiłam, że może zrobię właśnie taki online kalendarz, ponieważ widziałam, że rodzice poszukują takich pomysłów na spędzanie czasu wspólnego z dziećmi i też pomyślałam, że właśnie często mają jakieś problemy nawet, żeby porozmawiać, więc stwierdziłam, o, to jest dobra okazja, żeby jakby dać im takie narzędzie do tego, żeby budowali lepsze więzi ze swoimi dziećmi, żeby mieli taki pretekst nawet do porozmawiania na różne tematy. <clears throat> Ale Tworząc go właśnie ciągle przeżywam zachwyt nad Słowem Bożym, jak właśnie Bóg jest precyzyjny, jak to wszystko przepowiedział, jak to wszystko zaplanował, że to nie ma tam przypadków, że o, Jezus się po prostu narodził akurat wtedy, <laughs> tylko że to Bóg wiedział kiedy i to wszystko naprawdę jest bardzo, bardzo precyzyjnie zrobione i to zachwyt nad Słowem Bożym, nad Bogiem, no i przede wszystkim nad tym, po co Jezus przyszedł. No to właśnie jakby cel tego kalendarza jest też pokazanie, po co Jezus przyszedł na ziemię, że przyszedł po to, żeby umrzeć za nasze grzechy. I to więc zawsze ta postawa wdzięczności właśnie towarzyszy temu kalendarzowi. Też właśnie to oczekiwanie, ta atmosfera oczekiwania na to, wręcz tęsknota za tym, kiedy Jezus przyjdzie drugi raz. Tworzenie tego kalendarza adwentowego też na pewno nauczyło mnie i dzieci systematyczności, ponieważ właśnie to jest taka codzienna praca, coś, no, co musisz zrobić, bo na przykład właśnie mówię, kiedy robisz to dla innych szczególnie, to musisz usiąść i zrobić, i wymyślić i nie ma przeproś, bo ktoś na to czeka. Jednym z tych celów kalendarza ogólnie jest właśnie to, żeby jakby na co dzień praktykować to, <laughs> co się czyta w Biblii, przełożyć to na życie codzienne i no to właśnie to też widziałam, jak się udawało, że po pierwsze myśleliśmy o tych rzeczach, myśleliśmy o tym przez przynajmniej jeden dzień, a na pewno, mówię, to też jakieś trwalsze zmiany przynosiło i też to była okazja do takiego służenia sobie nawzajem. To też jest, myślę, cenna rzecz w rodzinie. Chciałam też pomóc rodzicom, żeby właśnie mogli zbudować te więzi, szczególnie z nastolatkami, że teraz myślę, że jest głównym problemem to, że właśnie dzieci są często niewdzięczne, to znaczy nie doceniają tego, co mają, że mają bardzo wygórowane oczekiwania i brakuje im właśnie takiej wdzięczności za to, co mają codziennie. Także to nie musi być jakiś nawet wystrzał <laughs> typu, że coś wspaniałego mi się przydarzyło, tylko że właśnie, żeby umiały być wdzięczne za to, co mają codziennie od rodziców, wikti, opierunek nawet, ale mówię, ale przecież to nie tylko do tego się sprowadza, ale żeby umiały doceniać takie małe, drobne rzeczy z życia codziennego i właśnie zawsze te zadania są mniej więcej tak skoncentrowane, ale też bardzo mi zależało na tym, żeby budować charakter. I to już myślałam osobiście o swoich dzieciach, że myślałam, że to jest, pomyślałam, że to jest jakby ostatnia okazja, żeby jeszcze je bardziej ukształtować ich charakter, żeby im pokazać właśnie, czego powinny od siebie wymagać, żeby pójść krok dalej, a nie tylko być, załóżmy, akuratnym, tylko że pójść krok dalej, pobudzić swoje działanie, że mówię, żeby zrobić coś więcej niż tylko stąd dotąd, tylko pójść milę dalej, tak to jest ładnie po angielsku, piękny idiom i bardzo mi się podoba i właśnie myślę, że to było też jednym z założeń, żeby pobudzić dzieci do tego, żeby, czy młodzież właśnie głównie do tego, żeby chciały robić trudne rzeczy, chciały coś więcej z siebie dać niż tylko tyle, co trzeba. Pomysłów jest naprawdę mnóstwo. Ja w tym roku to taki covidowy, można powiedzieć, stworzyłam, czyli z tego, co już miałam, doszyłam tam jeszcze parę woreczków jakichś z materiałów, które też miałam, z jakichś resztek materiałów, więc praktycznie tutaj nie ma żadnych limitów, nie ma ograniczeń. Naprawdę pomysły mogą być różne, mogą to być koperty, mogą to być pudełeczka, nie wiem, skarpetki. Można wykorzystać za małe skarpetki dzieci na przykład właśnie, bo także pomysłów jest ogromnie dużo, zależy właśnie ile mamy miejsca, nie wiem, na ścianie w domu i fantazji. Na przykład w poprzednim roku to w ogóle nie rozkładałam kalendarza, tylko właśnie tworzyłam go online, więc w zasadzie sprowadzało się do tego, że siadaliśmy, czytaliśmy sobie razem i rozmawialiśmy właśnie na ten temat, który akurat aktualnie tego dnia był wyznaczony, więc mówię, możliwości tu jest naprawdę dużo, można niczego materialnego nie robić, tylko właśnie czytać i rozmawiać, a można właśnie puścić wodze fantazji, bo przy każdym zadaniu na dzień, tak to nazwałam, tam jest też coś do zrobienia oprócz samego kalendarza, więc w zasadzie ta kreatywność też chciałam, żeby towarzyszyła temu kalendarzowi, przejawiała się w innych jakichś rzeczach, które robimy przed świętami. Trzeba wziąć właśnie 24 jakichś takich rzeczy, o których mówiłam, czy to skarpetki będą, czy woreczki, czy koperty, czy pudełeczka. Można wykorzystać torebki na przykład świąteczne z poprzednich lat.
I można do nich dopiąć numerki z dniami, bo zaczynamy od, przynajmniej ja zaczynałam od 1 grudnia. Tradycyjnie adwent się uważa w takich, można powiedzieć, że to są 4 tygodnie przed Bożym Narodzeniem, ale mi jest łatwiej od 1 grudnia zacząć odliczanie. I na każdy dzień przygotowujemy, mówię, to w zależności, czy jakieś właśnie słodkości, czy jakieś mogą to być też owoce suszone, no nie wiem co tam, jakieś smakołyki. I właśnie te pudełeczka przygotowane, czy tam właśnie te torebeczki, można powiesić na sznurku, załóżmy na ścianie, przypiąć spinaczami zwykłymi do bielizny. Można je nakleić na jakąś kartkę, na przykład niektóre panie szyją sobie kalendarze, po prostu szyją w kształcie takiej stajenki. Zazwyczaj to jest taka płótno i właśnie z kieszonkami, 24 kieszonkami i do tej każdej z kieszonek można włożyć właśnie werset i te słodkości, jeżeli chcemy. W każdym razie mówię, tutaj można na ścianie, ja też układałam, załóżmy, pudełka w kształcie choinki, co nie jest bardzo zbyt proste, bo 24 pudełka nie za bardzo się dadzą ułożyć w kształcie właśnie taki trójkąt, można powiedzieć. Także tu trzeba pogłówkować <laughs> trochę. No, ale ogólnie to chodzi o to, żeby to gdzieś było w jakimś widocznym miejscu, łatwo dostępnym dla dzieci i żeby właśnie przy okazji je też uczyć pewnej wytrwałości, że to jest pudełeczko jedno na dzień. W czasie czytania na przykład wersetu, który jest na ten dzień przygotowany, żeby sobie miło spędzić ten czas właśnie, nie wiem, spożywając na przykład, dla nas to jest właśnie, to kojarzy się, że dobrze, kiedy właśnie razem sobie siedzimy i coś wspólnie przy stole właśnie zazwyczaj to się odbywa, zjadamy. Ale mówię, nie musi tego być. Najważniejszy jest właśnie werset na każdy dzień i tutaj jest dowolność. Można przygotować te wszystkie wersety wcześniej, ale wtedy trzeba już mieć przygotowane dużo wcześniej kalendarz i rzeczywiście je tam wypisać, wydrukować. Ten, który ja robię teraz online, no to zakłada, że jakby codziennie się dopiero pojawiają, więc można włożyć tam karteczki przygotowane na wersety, które będziemy pisać na przykład każdego dnia. I właśnie ten werset z Biblii jest tutaj kluczowy i wtedy druga karteczka jest z zadaniem, które mamy dzisiaj wykonać. I ja tak właśnie robiłam i dzieci zazwyczaj z rana biegły <laughs> i rozpakowywały dane pudełko właśnie z danym dniem. To też jest właśnie przy okazji nauka liczenia dla małych dzieci. I wiedziały, który właśnie tam dzisiaj dzień, otwierały i czytaliśmy, wspólnie siadaliśmy i czytaliśmy, co tam na dzisiaj jest przygotowane. I to jest całe przygotowanie. Ostatniego dnia można właśnie, wiadomo, że kluczowym właśnie momentem jest tego, że 24 jest to Wigilia Bożego Narodzenia, czyli dzień przed Bożym Narodzeniem, więc tutaj albo przygotowujemy już ten że moment, że oto Jezus się jutro narodzi, albo właśnie, że już się narodził, no to już zależy od nas. Ale w każdym razie, że to kulminacją musi być właśnie to, że Jezus się narodził, po co się narodził i że też kiedyś przyjdzie ponownie i nas stąd zabierze.